W Tczewie powstanie schronienie dla osób doświadczających przemocy. W staromiejskim budynku przy ulicy Podgórnej powstanie Centrum Wspierania Rodziny. Wiadomo już, kto zaadaptuje na ten cel staromiejską kamienicę.
Rozstrzygnięty został przetarg na budowę Centrum Wspierania Rodziny przy ulicy Podgórnej 8. Na przetarg wpłynęły trzy oferty. Za najkorzystniejszą została uznana oferta firmy Patmat z Czarlina, która zaproponowała wykonanie prac za 806 tysięcy złotych. W najbliższych dniach zostanie podpisana umowa z firmą. W kamienicy na ulicy Podgórnej 8 przeprowadzony zostanie gruntowny remont. Docelowo mają się tam znaleźć pomieszczenia dla tymczasowego pobytu dla dwóch rodzin, które będą borykały się z przemocą w rodzinie. Będzie tam też pomieszczenie dla osoby, która takim osobom poszkodowanym przemocą będzie udzielała wsparcia, na przykład psychologicznego, jakiś psycholog, terapeuta, pracownik społeczny.
Inwestycja będzie realizowana w ramach projektu Miasto od-nowa rewitalizacja Starego Miasta i Zatorza w Tczewie. Czas realizacji zamówienia to 425 dni od chwili podpisania umowy.